Państwa i moim gościem jest Iwona Sroka, członek zarządu Murapol S A. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, Pani redaktor.
Pani prezes, jak Murapol podchodzi do zakupu gruntów? Jakie są plany w tej chwili?
No ja muszę przyznać, że mamy aktualnie, może zacznę trochę od takiej sytuacji rynkowej, absolutnie rynek dewelopera i rynek, na którym popyt jest bardzo dynamiczny, bardzo intensywny, natomiast nie nadąża za tym podaż. W związku z tym jako duży deweloper możemy pochwalić się jednym z największych banków ziemi, który zabezpieczyliśmy i który pozwala nam w tej chwili na budowę około dwudziestu tysięcy lokali mieszkalnych o łącznej powierzchni użytkowej, czyli tak zwanym P U M, dziewięćset tysięcy metrów kwadratowych. I to jest bardzo duża skala i wydaje mi się, że właśnie ci deweloperzy, którzy myślą o zabezpieczaniu, ale i o odbudowywaniu, zdolności odbudowania tego banku ziemi, który potem wychodzi już w formie lokali do sprzedaży, no będą mieli zapewnioną dobrą przyszłość w najbliższych miesiącach czy latach. Bo jakby no ta sytuacja na rynku jest bardzo dynamiczna i jak wiemy, to co może ograniczać właśnie podaż, to jest dostępność właściwych, dobrych gruntów pod y, inwestycje deweloperskie.
No właśnie, ale nie tylko w dużych miastach brakuje mieszkań, co z mniejszymi miejscowościami?
W istocie jest tak, że w Polsce według różnych szacunków mamy nawet do ponad dwóch milionów mieszkań deficyt mieszkaniowy. I to jest duży deficyt, wystarczy wygooglować nawet to hasło, to tego typu dane się pojawiają. Rynek, rynek polski jest bardzo konkurencyjny i bardzo dynamiczny, ale jak wspomniałam, ten duży popyt powoduje, że deweloperzy również nie nadążają za tym, żeby tę ofertę mieszkaniową w odpowiednim czasie czy w odpowiedniej liczbie oferować. W związku z tym w mojej ocenie wydaje się, że w najbliższych latach właśnie ci, którzy zabezpieczą duży bank ziemi, którzy będą o tym takie umiejętności kumulować, zarówno w dużych miastach, jak i w mniejszych miastach, będą mieli większe szanse na realizację swoich strategii biznesowych. Dodam tutaj, że według raportu J L L, który bada sześć największych rynków w Polsce, wyprzedaż oferty tak przyspieszyła, że w tej chwili wyprzedaje się w około sześć miesięcy. Mówi się, że rynek równowagi jest wtedy, kiedy mamy do czynienia z wyprzedażą w ciągu roku oferty, która jest na rynek wprowadzana. No w tej chwili widać, że popyt na mieszkania jest znaczący, a sprzyjają temu zarówno czynniki makroekonomiczne, no jak i chęć po prostu chronienia własnego kapitału przez klientów, czy zapewnienia sobie właśnie mieszkania na przyszłość, na po prostu potrzeby życiowe. Zapytała Pani o te mniejsze miasta. Grupa Murapol jest obecna w tej chwili w piętnastu miastach ze swoją ofertą. I trzeba przyznać, że są to zarówno duże aglomeracje, takie jak Warszawa, Trójmiasto, aglomeracja Śląska czy Wrocław, ale również i mniejsze miejscowości, czy były miasta wojewódzkie, bo mówimy tutaj o wielu miastach mniejszych na Śląsku, ale również takie jak Bydgoszcz czy Toruń.
W związku z tym my z sukcesem realizujemy, dublujemy sobie ten model biznesowy, który przyjęliśmy, również w mniejszych miastach. I zdecydowanie widać, że na tych, w tych mniejszych miastach widać więcej lokalnych deweloperów, lokalnych inwestorów, bądź właśnie jest szansa dla takiej spółki jak Murapol, której model biznesowy pozwala po prostu powielać te swoje inwestycje i ten swój model również w mniejszych miastach.
A jaka jest Pani prognoza cen na rynku nieruchomości? Wiadomo, że ceny bardzo wzrosły.
<laughs> No to jest zawsze bardzo trudne pytanie, od lat z nim się mierzymy. Jedno, co mogę powiedzieć, to nie widzę tutaj specjalnie przesłanek do tego, żeby ceny nieruchomości, zwłaszcza nowych budynków, nowych osiedli, apartamentów malały, ponieważ mamy do czynienia, tak jak wspominałam, z dużym deficytem mieszkań, czyli nie ma ograniczeń po stronie popytowej, a z drugiej strony takie elementy kosztotwórcze jak ceny gruntów, robocizny czy materiałów budowlanych też nie dają przestrzeni do obniżek cen. Ponadto, tak jak wspomniałam, oferta wyprzedaje się stosunkowo szybko, w związku z tym osobiście niespecjalnie jakby widzę tutaj przestrzeń do tego, żeby ceny mieszkań malały, ale jakby na pocieszenie, czy jakby no, patrząc na ten nasz rynek, na jego dynamikę, muszę dodać, że ciągle to affordability, czyli te, ta możliwość zakupu mieszkania w Polsce pozostaje, ta dostępność mieszkań w Polsce pod względem cenowym, liczona średnią, średnim wynagrodzeniem w poszczególnych miastach czy w kraju do ceny metra kwadratowego mieszkania, pozostaje na stosunkowo dobrym poziomie. Ona oczywiście nieco się pogorszyła i obniżyła, ale nadal ta dostępność jest na stosunkowo dobrym poziomie. Zresztą widać, że inwestorzy i klienci chętnie kupują mieszkania, bo w miesiącu lipcu akcja kredytowa, która dotyczyła właśnie udzielanych kredytów na nieruchomości, no była bodajże rekordowa od, od ostatnich kilku lat czy, czy kilkunastu miesięcy.
Czyli ceny mieszkań będą rosły, krótko mówiąc.
Powiem tak, nie widzę przesłanek, żeby, żeby ceny mieszkań malały.
Dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem była Iwona Sroka, członek zarządu Murapol S A.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.